Babciu, babciu, telefon.
Pobudka!
Babciu, jeszcze minutkę.
Wstawaj, śpiochu patentowany!
Jeszcze chwileczkę, babciu.
Koniec świata z takim śpiochem. Wstawaj! Uch. Wstawaj, ktoś ci ukradł walizkę.
Niesmaczny żart.
Inwalida?
Widocznie całą noc głowę trzymałem na kancie walizki.
Wyprostuj się! Zrób kilka ćwiczeń. Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Gdzie my właściwie jesteśmy?
Gdzieś w Polsce, na łonie natury.
Czy mógłbyś się wystarać o trochę ciepłej wody?
Już się robi.
Halo? To pokój numer dwanaście. Proszę natychmiast przynieść dzbanek ciepłej wody dla hrabiego de Fonferskiego.
To nic śmiesznego. Jeżeli nie myje się zębów ciepłą wodą, to bakterie atakują szkliwo. Szkliwo pęka i można dostać próchnicy. A ty jesteś dziki człowiek.
Dziki człowiek.
Jeszcze się nie umyłeś, a już zaczynasz jeść. Dziki człowiek.
Bo moje soki trawienne atakują żołądek. Jestem dziki, dziki. Kapujesz? Masz.
Zalatuję mydłem.
Hm. Smacznego.
Rośniemy. Musimy się dobrze odżywiać. Według naukowych obliczeń potrzebujemy w naszym wieku aż dwa tysiące czterysta kalorii dziennie. Jak myślisz, na długo mi to wystarczy?
To zależy.
Od czego?
Czy będziesz sam jadł, czy się ze mną podzielisz.
Ale zjadłeś już przynajmniej sześćset kalorii, to na śniadanie zupełnie wystarczy, no. Puść.
Smacznego. Udław się bezboleśnie.
Prrrr.
Dzień dobry, pani gospodyni.
Dzień dobry.
Dokąd pani jedzie?
Adyś do Kazimierza, do punktu skupu.
To fantastycznie, bo ten cudzoziemiec chce się właśnie zabrać do Kazimierza.
No. Cudzoziemiec?
Anglik.
E, prawdziwy Anglik? Nie.
Oryginalny.
E, a skąd by się tu wziął?
Niech mnie gęś kopnie.
E, ale skąd by się tu wziął?
On przypadkowo. To znaczy rodzice go zgubili.
Ajej, taki wątlutki, jak sierotka, o Jezu.
Come in! Ani słowa po polsku. Shut up! Thank you!
No to siadajcie, no. A ty też mówisz po angielsku?
Niemnożko.
<laughs> Jo! Jo! Jo, Siwek, jo!
A ile tam w Anglii dają za takiego świniaka? Zapytaj go.
What do you think about the świniak?
Ile?
Five pounds.
Ile?
Trzy patyki. Na czarnym rynku oczywiście.
Tak? No to nieźle, to nawet nieźle. Wio, siwek. A za jajka to ile dają?
Jajka to ja sam wiem.
No?
Za trzy sztuki. Jednego szylinga.
Tak? Za angielskie?
Nie, polskie.
Polskie?
Angielskie to tam w ogóle nie ma. Kury się nie niosą.
Nie ma? <laughs> Dziwny kraj.
Dziwny, bo samochody jeżdżą lewą stroną.
<laughs> Lewą? A to tam same mańkuty? Dziwny kraj. Wio, siwek, wio! Wio! Prrr.
Ale kupiłam ładną
Zaczekajcie, tu na mnie tylko kartę oddam.
W porządku.
Poor grandmother. Gdyby tak babcia słyszała.
Rasowy, co? Fantastyczny. Pewno na bekony. Zaraz ci grubasku nakarmimy. No, bierz. No. No masz, jedz. No jedz. No spróbuj. No masz. Na co czekasz? Bierz. No nie gniewaj się, no weź. No masz, na co czekasz? Tak cię wyłapię. Zobaczysz. Ty grubasie ty, świnio. No pomóż, pomóżcie, panowie!
Łapcie go, łapcie!
No, Od przodu! Od przodu zachodzi! No łapać! Trzymam! Trzymam! Niech pani nie ucieka! Niech pani pomoże!
A gdzie jest świnia? Co się z tym świniakiem stało? No tutaj był taki świniak, taki... Mm, mm. No widziałeś czy nie? Ich pogani nic nie rozumiem.
Ale to Poldek go wypuścił. Naprawdę, to nie ja, proszę pani.
A toś ty taki Anglik? Jak cię zdzielę.
Trzymać go! Trzymać! No, trzymać za ogon! Tylko nie laską! Trzymać! Trzymać, trzymać! Od przodu!
Trzymam go bardzo mocno. Już to łobuzie.
Niech go pani tak mocno nie ciągnie, bo zachłapie w uszach!
Idź ty, idź. Łobuziak.
Gdyby tak to babcia widziała.
Chodź, malutki, chodź, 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 chodź.
Biedna babcia pewnie myśli, że już dawno jesteśmy na Helu. Głupie żarty.
A mama, żeśmy już dawno wyjechali z Krakowa.
Może wyślemy depeszę?
Masz forsę?
Nie.
Ja chyba mam, nie wiem. Jednak nie mam.
Już zaadresowana.
Stary, a czy ty nie masz przypadkowo w kieszeni telefonu bez drutu?
Tylko nie fantazjuj, błagam cię.
Spokojna głowa, już ja umiem pisać. Kochane mamusie, kochane ciocie. Tak się złożyło, że nie mogliśmy wyjechać wtedy, kiedyśmy chcieli. Wyjechaliśmy więc kiedy indziej. I nie tym, czym mieliśmy wyjechać, tylko zupełnie czym innym. Stałego adresu chwilowo nie posiadamy. Jesteśmy zdrowi i służy nam świeże powietrze. Wkrótce się zobaczymy. Zmęczyłem się bardzo. Nie martwcie się o nas, całujemy was mocno. Poldek, podpisz.
Nie martwcie się, piszę przez W, a nie przez F.
Można pisać przez H, byle się nie martwili. Na podpisu na co czekasz?
I w ogóle to oni nic z tego nie zrozumieją.
O to właśnie chodzi, dyplomatycznie, kapujesz?
No już.
Strasznie się zmachałem tym pisaniem, może zjemy trochę kalorii.
Dopiero jedenasta, a u babci jada się o czternastej.
O czternastej to już wyciągnę kopyta z głodu. Cześć!
Dokąd idziesz?
Na udziec nosorożca z Rożna.
Kogóż widzą moje oczy? Skąd się tu wziąłeś, mały?
Przyjechałem najnowszym modelem Volvo z ambasadorem Etiopii.
No, a gdzie walizka? Niech skonam, syn lorda Ben Benbury.
Dokąd walicie, panowie?
Do Szwajcarii Kaszubskiej, a wy?
No, jeśli pozwolicie, to my z wami.
A ile masz lat?
Ja no, za dwa lata skończę szesnaście.
No to radzę ci, wracaj do domu. U mamusi najlepiej.
Kiedy ja nie mam domu. Nie mam mamusi. Mam tylko macochę, ciągle bije mnie tylko i bije.
A tatusia masz?
Ojca? Hmm? To nałogowy alkoholik. Ciągle posyła mnie po wódkę. Chcą mnie się pozbyć i odda do domu dziecka. A ja chcę być marynarzem.
Nie czaruj, nie czaruj.
Nie wierzy pan? Niech mnie drzwi ścisną.
A ten lord co za jeden? Też syn alkoholika?
Gorzej. Rodziców ma nadzianych dolarami. Nic nie robią, tylko włóczą się po dancingach, chodzą na wyścigi konne i kłócą się, kto ma go wychować. On chce prysnąć do Ameryki i zostać hipisem.
To twój kumpel?
Ale skąd tam? Zlitowałem się nad nie, bo bym marnie zginął.
No to radzę ci, bracie, pakuj manatki i wracaj do domu.
Alarm! Samochód!
Chłopaki, alarm jedzie!
Ojej!
Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj. Ostrożnie, bo to wysoko.
Uważaj na gitarę!
No, Zabieraj plecak.
No, uważaj na nią.
Lecimy!
Ten mały znowu nie zdąży.
Idziemy.
Słynna kamienica Przybyłów. Kazimierz to najpiękniejsze miasteczko renesansowe w całej Polsce.
Tak.
Założone w początkach czternastego wieku.
Tak? Byłeś tu kiedyś?
Nie, wyczytałem w przewodniku. W wieku szesnastym i siedemnastym wielkie centrum handlu zbożem i produkcji piwa.
Obkuty, co? No. On nawet wie, w którym roku Napoleon miał koklusz. Ile Kościuszko miał brodawek.
A, geniusz! Skąd masz taką luksusową walizę?
Y, tatuś kupił ją na targach lipskich.
Fajnego ma tatę, co?
Mój tatuś jest cenionym inżynierem chemikiem, a za budowę kombinatu petrochemicznego w Płocku otrzymał Złoty Krzyż Zasługi.
Dobra, dobra! Już my tam wiemy, jakiego ty masz starego. Uuu, wdechowa torba. Co w niej nosisz?
Y, nic, nic, drobiazgi.
Co się wstydzisz? Przecież twoja babka piecze najlepsze na świecie placki z wiśniami. Poczęstuj koleżanki i kolegów.
No ale, ale to bardzo niedobry placek z zakalcem.
Nie szkodzi, może być z zakalcem. Uuu, delikatesy, panowie i panie.
Nie wstyd ci? Oni chcą nas zabrać, a ty! Brak ci zupełnie wychowania.
Szef Koleta. Kurcze pieczone, rzodkiewki z serem, pomodores, chlebuś, et cetera, et cetera, et cetera.
Poczekaj, podzielimy się obie.
Ciasteczka z wiśniami.
A dla mnie? A dla mnie co?
Dla ciebie zostały tylko zapachy Alitalii.
Um,
Jedzie!